Cześć, witam was Kondzio w Far Cry 4. Od ostatniego odcinka zrobiłem kilka rzeczy, mianowicie tutaj odkryłem sobie trochę mapki. Przejąłem te dzwonnice i trochę mamy tej szybkiej podróży od razu. Też jedną tutaj strażnicę widzę, odkryłem. Wytworzyłem sobie trochę miejsca na broń, portfel 2x4, no i plecak też mam trochę większy, 60 przedmiotów. Myślę, że to się przyda. Jeszcze umiejętności tutaj też chyba coś wrzuciłem. A tak, mamy tutaj jazdę na słoniu, to wam później pokażę, ale już wykupiłem sobie tą umiejętność. I zaczynamy misję fabularną dla tego złotego szlaku. Ciekawe, ciekawe.
No! You're a drunkard!
I would not want to walk in there right now.
What are they arguing about?
Pagan Min soldiers are about to attack one of our camps. Amita thinks our priority should be the information the fighters have gathered. Sabal thinks saving our people is more important.
How long have they been at it?
Long enough. The argument never changes and their positions never move. Look, I don't want to bother you, but you're Ajay Ghale, right? <sighs> Thank you for helping us. Everyone here appreciates it.
I owe Golden Path for rescuing me, but honestly, I'm just here to scatter my mother's ashes.
Perhaps. But now you see what Pagan has done to this country. You are the son of Mohan Ghale. Like it or not, your duty is Kyrat. And your choices will carry weight. We need someone to break the stalemate between Amita and Sabal. Keep that in mind when you're in there.
Dobra. Dobra, dobra. A co mam teraz zrobić?
This is about lives. If we don't act, people will die.
This is about war. We need that intel.
We're talking about soldiers we can use. Remember what you said about Darpan?
And if I had a choice between Darpan and the intelligence, I choose the intel.
Ostro. To i nic, bez słowa? Wybór. A miejsce z... Mita i Sabal. To będę wybierał, dla kogo robię misję? Tak jest, tutaj mamy A, mamy S. Jeszcze na mapce jest tutaj misja dla Chórka. To może innym razem sobie zrobimy. Coś jest? Nie. Wychodzimy. Ja pójdę oczywiście do Amity. Jak?
Pewnie, pewnie. Jeszcze sobie zabiorę. Mam trochę więcej miejsca w plecaku i większy portfel, to mogę zbierać wszystko. Dobra.
Amita, I can get you that intel.
Okay. We've been hearing of a major attack for a while, and then Banapur was hit, but it doesn't feel right. I think something big is coming, and the intel could confirm that. But we haven't heard from the camp since the attack, so watch yourself, okay?
Okay. Dobra. Myśliwy i zwierzyna, no. Akceptuję. Gdzie mam lecieć? Tam. Daleko. Dajcie mi jakiś samochodzik. Coś jest? Chyba opuszczony. Aha, działa ten samochód jednak. Dobra, to bierzemy. Ja sobie to zaznaczę na mapie. To jest tu. Chyba że szybką podróż. Mogę odbyć? Mogę. No to dobra. Szybką podróż można nawet w trakcie misji odbyć. Nieźle, podoba mi się.
Thank Kira you came.
Dobra, czyli warto sobie te strażnice wszystkie przejmować. To jest tu. Dobra, bierzemy autko. O, kładzik. Lecimy. Może coś przy okazji się stanie. Może są jakieś... O! Pokażę wam na słoniu, jak się jeździ. Trzymaj, aby dosiąść. I lecimy z koksem. Można szarżować. Miażdżyć. Trąbą robi. <laughs> Spróbujemy się dostać do celu. O! Zobaczcie, co on robi. Miazgę. <laughs> Taki słoń robi miazgę, naprawdę. Tych zostaw. O, nosorożec, zobaczmy. Ja z nimi nie powalczę. Przydałaby mi się skóra nosorożca. Tam bym mógł ulepszyć. No dobra. Słoń to jest najszybsza możliwa podróż. I co? Dotrzyj do obozu. To zrobimy tą misję na słoniu. Obóz Złotego Szlaku.
I słoń to wszędzie wejdzie. Zobaczcie. I co? Dobra, zabójstwo słoń. Łowcy. Drapieżniki. Wow. Dobra, dobra. Chyba się pali, nie? Mówcie, że się spalił słoń. Mogę go oprawić? Mogę. <laughs> Tak przy okazji. Dobra, tylko tutaj mam przeszukać. Te ciała? Chyba te. Wziono danie. Aha, trzy dane muszę znaleźć. Takie plety danych. Dobra, to szukamy wszystko. Chyba dobrze szukam, nie? O, mamy. Jedne dane zwiadowcze. Super. Chyba, że ten się spalił, ale cóż. Kurde, tu będzie problem. To tak, to ja sobie wezmę umiejętność. Tutaj mam jeszcze trochę punktów. O, to. <laughs> Kurde, nie przeszukam ich? To ciężko. Spróbujmy jeszcze raz. Nie. Się nie da. Dobra. To sobie możecie przeczytać, ok. Są jeszcze jakieś ciała, dobra. Zobaczmy do góry. Coś jest? On nie strzelał. O kurczę.
Skąd ty się wziąłeś tu? Oni chyba nie będą mieć tych danych, ale... Taki wypadek zobaczę. Jeszcze tutaj jest przecież. Znowu ktoś strzelał. Skąd? Ty? Dobra. <laughs> Kurde. Drugi jest. <laughs> Dobra, dalej, dalej. Musimy znaleźć te rzeczy. Tutaj już chyba nie, nie? Jeszcze ktoś strzela? Się spodziewał. Dobra. Szukajmy jeszcze tego. Nie, nic nie miał. Kurczę. Na pewno to są ci. Też? A, tego muszę znaleźć, dobra. O nie, rekin? Co to jest? Ryba jakaś. No. Teraz mam to dopiero zaznaczone. Czemu to dopiero teraz zaznaczyli? A chyba jak tych wszystkich sprzątnąłem, tych łowców. No ale dobra. Którego muszę przeszukać? Tam coś. Tego, dobra. Dobra. I co teraz? No i co teraz? Punkt kontrolny.
I mean, I got the intel.
Okay, Ajay. Now go to the other camp and see what you can do.
Wow, drugi obóz. Gdzie jest moja... Nie wiem, bo ja tu na słoniu przyjechałem. Dałaby mi się jakaś... To? Nie. Taksówka, nie? <laughs> Albo tu już przebiegniemy. Dobra, to biegniemy.
Żeby oprawić? Nie, już ktoś to zrobił. Kolejni. O, szybcy naprawdę. O, szybcy. To może coś macie? Ale mam dużo kasy. O. Mogę to oprawić? To zwierzę? Super. Przyda się, pióra. Kurde, zapalił mnie. Dobrze, że mam tą umiejętność. Wszyscy chcą mnie zapalić. Kurde, ostro. Dobra, udało się. Myśliwy i zwierzyna.
Amita, everyone's dead here.
Damn. Those were good soldiers that died. Tell me they didn't die in vain. Tell me you found the intel.
It's a map of a temple or something.
Okay, Ajay. This could be important. I'll check it out. And thank you. Thank you for following my lead.
Dobra, i co teraz? Misja wykonana. Nie wiem, zaraz się wrócimy. Jeszcze tutaj trochę pozbieram, bo straciłem amunicję. <laughs> Dobra, wracamy się. O, gdzie jest kolejna misja? Zobaczymy tutaj, bo tam był Sabal. Więc nie wiem, czy musimy zrobić też jego misję? Chyba tak. Najpierw tutaj <laughs> handlujemy. Szybka sprzedaż. Kup. Amunicja. Dobra, mamy dużo kasy, to ma co się patyczkować. Gdzie on jest, ten Sabal?
Tego nie widzę. <laughs> Tu jest B jakieś. Bombarda. Kurk. Nie wiem, ten Sabal jest daleko, nie? Rozpoczniemy sobie misję dla tego... Oj, chórka. Może mnie nauczy latać.
Did we miss it? Dude, no! We did not just miss the action!
Have we met?
Man, I'm the cavalry, man. I was gonna roll up here like goddamn Clint Eastwood.
<laughs>
I'm Herc. I heard about you, man. Taking names and writing checks out to kicking ass, man. That's why I'm here, because you and me together, Golden Path won't know what hit 'em right in their faces.
We are the Golden Path!
Man, I do not understand <laughs> what you are saying. I don't speak your language.
I think what you meant to say is that the Royal Army won't know what hit them. You see, we're the Golden Path.
Dude, seriously? These guys have been giving me a lot of stank eye over the things I've been saying about the Golden Path, so that makes sense. Okay, new plan then.
No dobra.
Preemptive cavalry, that's right. You need help, you call, we swoop in and help you, me or my,
Golden Path?
Golden Path buddies, that's right. You and me, man, new and improved Tat Bros, that's right, living the dream. Come on, punch it in. Boom! I went French fries, you stayed potato. That's all right. You kind of came in on the slow bus too, but you got there, so I got respect for that. I'm gonna see you around though, okay? Okay, let's roll, Golden Path, homie!
Co się dzieje?
Okay, then.
Gra w trybie współpracy. Nie, teraz nie będziemy współpracować. Żetony spluw do wynajęcia. Klikając V. Co się dzieje? Trzymaj, aby wejść na pokład. Dobra. Polecimy. Ja już tym leciałem, ale wam pokażę, jak to działa. Dobra. Pięknie. Dobra, i możemy zwiedzać cały Kyrat. Polecimy sobie na tą misję Sabala, ale chyba nie zrobimy jej w następnym, znaczy w tym odcinku, zrobimy to w następnym. Jak jesteśmy za wysoko, to nam mruga. I trochę opuścić tony.
Daleko on chyba jest. To w porządku. Przelecimy się trochę. No. Naprawdę go nie widzę na mapie. A tutaj jest. Dobra, to sobie tam dolecimy. Tam sobie zakończymy odcinek. Myślę, że był tak ciekawy. Czyli musimy robić tę misję i tak. Dla Amity i dla Sabala. Nie ma tutaj wyboru. Może później będzie, zobaczymy. Żeby taka równowaga była, to robimy obie. Zobaczymy, czy uda mi się wylądować jakoś normalnie. Spróbujmy tu. Nie na drzewie, tutaj. No i co? Dobra, udało się. Także tutaj sobie skończymy ten odcinek. Ja wam bardzo dziękuję za uwagę. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, napiszcie jakieś komentarze. No i do zobaczenia następnym razem. Cześć!